Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak kisić ogórki w słoikach i jakie warunki należy spełnić, aby ogórki udały się. Od razu też zapraszam do subskrypcji mojego kanału, bo naprawdę warto. Wracając do kiszenia ogórków. Wiele osób zniechęca się po pierwszych próbach kiszenia, bo ogórki w słoikach im nie wychodzą, są zepsute lub spleśniałe. Tymczasem ścisłe trzymanie się 7 warunków, które za chwilę omówię, jest gwarancją udanego kiszenia i cieszenia się własnymi ogórkami o wyśmienitym smaku w zimie. Pierwszy warunek: zawsze używam nowych zakrętek. Przy czym jeśli będziecie kupować zakrętki, należy zwrócić uwagę na ilość zaczepów. W tych zakrętkach mamy 6 zaczepów, ale mogą być też zaczepy 4 na zakrętce i dlatego należy to dopasować do słoików, w których będziemy kisić ogórki. Nie używam starych zakrętek, ponieważ mogą nosić ślady rdzy, mogą być zainfekowane jakimiś bakteriami. Ja lubię, jak są czyste i nowe, a ponieważ nie są drogie, to kupuję zawsze nowe i mam gwarancję dokładnego zamknięcia się takiego słoika. Oczywiście przed użyciem należy takie zakrętki umyć i wyparzyć. I pokażę, jak ja to robię. Będę do kiszenia ogórków używała 6 słoików, w związku z czym wkładam 6 zakrętek do wody z płynem do mycia naczyń. 4, 5 i 6. Drugim warunkiem są prawidłowo dobrane słoiki. Do kiszenia ogórków używam takich litrowych słoików i przed dobraniem takiego słoika sprawdzam zawsze, czy tutaj brzeg nie jest uszczerbiony i czy tutaj te zaczepy również nie są uszczerbione, bo czasami mogą być. I jak jest wszystko w porządku, czyli tutaj mamy 6 zaczepów, tutaj również taka zakrętka pasuje do słoika. I wkładam słoik do wody z płynem do mycia naczyń. I tak wkładam, żeby woda całkowicie przykrywała słoiki. I tak moczę je przez około 10-15 minut. Następnie myję. Przy używaniu używanych słoików należy zwrócić uwagę na szczególnie dokładne umycie tych zaczepów. O, w ten sposób.
Żeby nie było tam żadnych śladów zabrudzeń i żeby słoiki mogły się szczelnie zamknąć. Słoiki mamy już dokładnie umyte i wypłukane solidnie i teraz będę je wyparzać. Teraz będę wyparzać słoiki wrzącą wodą, wlewając ją tak na około pół słoika lub 1/3 słoika. O, w ten sposób. I zakręcam nakrętkę. Teraz taki słoik tutaj dokręcam i w jaki sposób sprawdzam, czy on się zamknął. Odwracam go, o, w ten sposób i odkażam tą górę. Widać, że woda nie leci, więc świadczy to o tym, że taki słoik będzie szczelny. Trzecim warunkiem, aby się nam udało kiszenie, są odpowiednie ogórki. Tutaj mam dwa woreczki ogórków. W jednym kilogram takich większych, znaczy większych, ale średnich, nie największych, takiej mniej więcej wielkości. One są jeszcze nieumyte. A drugie, czyli tutaj kupiłam kilogram i w drugim również mamy kilogram i są to mniejsze ogórki, które będą nam służyły do wypełnienia słoika na górze. I ogórki te, aby się udało kiszenie, powinny nie zawierać nawozów, czyli należy je kupować od jakiegoś sprawdzonego sprzedawcy. I nie nacinamy końców. Przed włożeniem do wody należy obejrzeć i oddzielić jakieś spleśniałe czy uszkodzone ogórki. I ja nie obcinam, jedynie usuwam o takie tutaj takie włoski. O, jak coś takiego jest, to podczas mycia usuwam to. I pierwszym krokiem do mycia ogórków jest moczenie ich w zimnej wodzie. Moczę je tak około od 15 do pół godziny, od 15 minut. Z takiej ilości ogórków, czyli około 2 kg, powinno nam wyjść tak około 4 do 5 słoików, w zależności od tego, jak ułożymy ogórki w słoiku. Nalewam zimną wodę do miski I już rzucam ogórki. O, ten ogonek jest do usunięcia. To. Ale niczym nie nakuwam, ani nie obcinam nożem końcówek. Moczenie powoduje, że ogórki stają się jędrniejsze i że łatwiej schodzi ten piasek, którymi są obsypane te ogórki. I tak sobie pomoczymy przez 10-15 minut. Czwarty warunek to odpowiednie przyprawy. Ja będę tutaj używała korzeń chrzanu, czosnek, który będę dawała około 2 ząbki czosnku na słoik. Obowiązkowo koper, tylko w postaci właśnie takich baldachimów. I ewentualnie gorczyca dam do jednego słoika. Niektórzy dają też liście dębu, porzeczki albo wiśnie. No ja tego nie robię. Te przyprawy, które daję, są wystarczające i ogórki wychodzą bardzo smacznie. Teraz pokażę, jak napełnić słoiki. Widać, że nakrętka jest dobra. Na sam spód daję baldachim kopru. Wrzucam 2 ząbki czosnku, 3 kawałki chrzanu, który wcześniej obrałam i pokroiłam. Czosnek również obrałam, pokroiłam i umyłam. I teraz wkładamy pionowo ogórki. Wybierając oczywiście te największe.
Dobrze. I teraz na wierzch dajemy właśnie te krótsze ogórki. Chodzi o to, aby słoiki były napełnione. Dobrze, i tak mamy jeden słoik. Na razie przykrywam go nakrętką. I tutaj drugi słoik robimy podobnie. Czyli idzie baldaszek kopru, czosnek, chrzan i teraz idą ogórki. Nieraz trudno jest to załadować tymi ogórkami, bo mają różne kształty i różne przekroje. O, i tutaj dajemy te mniejsze ogórki. I możemy jeszcze dołożyć tutaj od góry jeszcze troszeczkę kopru. Dobra. Piąty warunek to należy użyć soli kamiennej, naturalnej, niejodowanej, bez środków przeciwwzbrylających. I odmierzam tej soli na 1,5 litra wody, którą ja zawsze gotuję. Odmierzam 70 gram soli. I to będę dodawała do wody, którą będę gotowała. Znaczy do zagotowania. I teraz mamy dokładnie 70 gram. To jest bardzo ważne, żeby to była sól kamienna i niejodowana.
I sól tą wsypuję do wody. I po zagotowaniu będę wlewała do słoików. Szóstym warunkiem jest napełnienie tych słoików zagotowaną wodą z solą kamienną, niejodowaną. I tak zalewamy, aby ogórki były przykryte. Woda musi całkowicie przykrywać ogórki, ale oczywiście musi być i tak około centymetr co najmniej pozostawionego tego brzegu. I siódmy warunek, jak już napełnię tą wodą, to wycieram do sucha czystą ścierką nakrętkę w środku i wycieram tutaj, żeby suche były brzegi gwintu. Dobrze, i sprawdzam palcem, czy jest suche. Jest suche. Zakrętka jest również sucha, więc zakręcam. I teraz drugi słoik. Zalewając gotowaną wodą, jeszcze nigdy mi się nie popsuły ogórki, także zachęcam do wypróbowania tej metody. Wycieramy brzegi.
Jest to dosyć proces pracochłonny, ale warto go wykonywać, ponieważ później cieszymy się smakowitymi ogórkami o znakomitym smaku, zapachu. Ogórki w słoikach w zalewie z przyprawami są już gotowe. Teraz będę je trzymała w temperaturze pokojowej przez 2-3 dni, a potem zaniosę je w chłodniejsze miejsce, czyli do piwnicy. Na słoiki nakleję jeszcze tylko karteczkę z datą ich zrobienia. Zobaczcie, jak wyglądają pięknie w tych słoikach. Jeśli spełnisz 7 warunków, o których mówiłam, to będziesz się cieszyć smakowitymi ukiszonymi ogórkami o dużo lepszym smaku i aromacie niż te ze sklepu, a o zepsutych ogórkach kiszonych raz na zawsze zapomnisz. Jeśli podobał Ci się ten film, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału i o dawanie łapek w górę. Jeśli masz jakieś pytania, to zadaj je w komentarzu. Życzę smacznych ogórków i zapraszam do obejrzenia innych moich filmów.